Borkoś przebywa w tej chwili w specjalistycznym ośrodku rehabilitacyjnym i tam go właśnie zaskoczymy. To nie jest dla niego dziwna sytuacja, że przyjeżdża telewizja, dlatego że swego czasu media bardzo interesowały się jego historią. Nasz reżyser Piotrek wystąpi w roli dziennikarza TVN24. Podczas gdy Borkoś będzie udzielał mu wywiadu, ja będę się skradać od tyłu tak, żeby zaskoczyć go w odpowiednim momencie. Do dzieła.
Dzień dobry.
Jest.
Cześć, bardzo mi miło poznać. Zapraszam.
Gorąca prośba, dałoby radę to pod koszulką. To przyczepię gdzieś z tyłu, proszę się nie przejmować.
Słyszałem, że w ośrodku to raczej dużo wolnego czasu nie ma. Cały czas ćwiczysz.
Rehabilitacja. Tak, tak. No muszę ćwiczyć, bo muszę wrócić do zawodu, tak? Do ratowania ludzi.
Dobra, zaczynamy. Muszę ci zadać pytanie takie, które być może ci się nie spodoba. Mogę?
O, słucham. Ja oczywiście.
Patrzę na faceta, który śmigał na tym motoambulansie, ratował ludziom życie. I teraz patrzę na faceta, który jest w trakcie rehabilitacji, z ręką, z którą nie wiadomo, co będzie. Czy to jest cena, którą płacisz, nie jest zbyt wysoka za to, że jesteś bohaterem?
Pytanie jest takie, czy człowiek wszędzie wypatruje jakichś zagrożeń? Przecież jadąc karetką też parę razy miałem wypadek. Otarłem się parę razy o różne stany poważne. Też mógłbym wtedy powiedzieć, nie, sorry, odchodzę, bo to jest zbyt niebezpieczne.
Nie wymiękłeś?
Nie.
Czy pojawili się wokół ciebie ludzie, którzy dali ci poczucie, że warto robić te dobre rzeczy, bo w momencie, kiedy ja jestem w dupie, to to dobro do mnie wróci.
To, co było po wypadku, to było apogeum miłości ze strony ludzi.
A przyjaciele?
Przyjaciele, o, to jest. <laughs> No to jest.
Masz dużo przyjaciół dookoła siebie, wiesz? Nie robimy wywiadu do telewizji TVN24, tylko robimy taki program remontowy. Nie jestem tutaj sama, wiesz?
Mhm.
Aha. Są tam ludzie, którzy cię bardzo kochają i chcieli dla ciebie zrobić coś jeszcze więcej. Niespodzianka! Niespodzianka, Borkoś!
<laughs> Mordki chodzi.
Cześć.
Słuchaj, wracasz do domu niedługo, słyszałam. Rodzi ci się też drugie dziecko i musimy przygotować to mieszkanie na te dwa powroty.
Tak, w maju, na początku maja.
Rozmawialiśmy z twoją żoną i ona bardzo tego chce.
Tak?
Ona cię strasznie kocha i strasznie na ciebie czeka.
Sorry, że tak się trzęsę, ale trochę przeżywam to.
Jesteś niesamowitym gościem. I ja bym chciała, żebyś poczuł, że to dobro wraca z jakąś taką ogromną siłą.
Dzięki.
To co? Możemy?
No jak najbardziej, jeżeli Sylwia się zgodziła, no to ja to nie mam nic do gadania.
Ponadto pomogła nam w przygotowaniach całej wkrętki. Żona Borkosia jest w ciąży i szczerze mówiąc, kamery bardzo ją stresują. Sylwia, dziękujemy za pomoc. Bez ciebie nic by z tego nie wyszło. A ty, Marcin, gotowy na krótkie wagary?